Andrzej Grabowski w świecie show biznesu przebywa od lat, takiego jego zachowanie jednak zaskoczyło wszystkich. Czyżby gwiazdor się wystraszył fanów oraz ogromnej fali hejtu? A może po prostu zrozumiał swój błąd i chce go teraz naprawić? Andrzej Grabowski jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego show biznesu. Jego spektakularna kariera aktorska oraz udział w różnorodnych programach telewizyjnych sprawiły, że jego twarz kojarzą z pewnością niemalże wszyscy Polacy. Lata doświadczenia i pracy przed kamerami nie zapewniły mu jednak pełnej swobody i czasem musi bardzo uważać na to, co mówi. Teraz wygląda na to, że Andrzej Grabowski poważnie się wystraszył, a wszystko przez aferę w Tańcu z Gwiazdami. Ostre słowa Ioanny Paloić zapewniły jej ogromną falę krytyki ze strony fanów i może być to powód, przez który gwiazdor świata według Kiepskich wolał teraz powstrzymać emocje i nie narażać się Polakom, jak koleżanka z jury. Justyna Żyła ostro skrytykowana w Tańcu z Gwiazdami. Pierwszy odcinek nowego sezonu Tańca z Gwiazdami cieszył się gigantyczną popularnością. Polacy tłumnie zasiedli przed telewizorami, a w dużym stopniu przyczyniła się do tego Justyna Żyła. Kontrowersyjna celebrytka wyszła do świata show biznesu stosunkowo niedawno, jednak budowanie rozpoznawalności na rozwodzie sprawiło, że rozpisują się o niej wszystkie media. Teraz postanowiła zaprezentować swoje umiejętności taneczne przed kamerami, niestety okazało się, że nie są one zbyt oszałamiające. Zalała ją bardzo ostra fala krytyki, a najcięższe słowa padły ze strony Ioanny Paloić. Jurorka wprost stwierdziła, iż taniec jej jest masakrą i przypomina ruchy dzieci z przedszkola. Po tych słowach produkcja zmierzyć się musiała z wieloma głosami fanów, którzy bronili Żyły i zarzucali telewizji stronniczość oraz rozpętywanie afery.
Andrzej Grabowski przestraszył się skandalu. Po drugim odcinku wszystko wskazuje na to, że ogromny hejt przyczynił się do zwiększenia rozwagi u jurorów. Andrzej Grabowski przestraszył się najwyraźniej fanów, bo teraz wyraźnie uważał na słowa i nie chciał otwarcie krytykować gwiazdy. Szkoda, że do końca tańca w tym flamingu nie zostałaś. Chcę ci oszczędzić. Nic więcej nie będę mówił, skwitował. To spora różnica w porównaniu do poprzedniego odcinka, w którym nie bał się nawet wytykać uczestniczce błędów z życia prywatnego. Jego słowa mogą wskazywać, że w tej serii już nie zobaczymy tak ostrego odcinka, jak premierowy. Ciężko jednak powiedzieć, czy jury zrozumiało swój błąd i zbyt emocjonalne komentarze, czy może to twórcy boją się fanów, którzy mogą zbojkotować format.